Living in a world where people care for one another, and the importance of feeling connected that are founded in the earliest years of our lives.
Wszyscy wiemy, że przygotowania do objęcia tronu przez księcia Williama i księżniczkę Catherine są w toku, szczególnie po ostatnich doniesieniach o nagłym zmęczeniu króla Karola. Bombowe twierdzenia dzisiejszych królewskich insiderów, którzy twierdzą, że rak króla Karola jest nieuleczalny i prawdopodobnie umrze z powodu tej choroby. Ale chociaż samo to wzburzyło królewskie wody, nic nie mogło przygotować opinii publicznej na to, co nastąpiło później, w objawieniu, które oszołomiło naród. Kate Middleton jest podobno w ciąży z czwartym dzieckiem. I choć wiadomość ta jest przyjmowana z radością, to jednak podnosi też brwi i wielu nie może powstrzymać się od zadawania pytań. Takich jak, jak Kate udało się utrzymać to wszystko w tajemnicy? Dołącz do nas. Gdy zagłębimy się we wszystkie szczegóły, nowy członek rodziny królewskiej. Jesteśmy dopiero w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a już otrzymaliśmy naprawdę ekscytujące wieści. Choć rok do tej pory przyniósł rodzinie królewskiej mieszankę dramatów, napięć i nieoczekiwanych nagłówków, to ostatnie wydarzenie jest czymś, co sprawia, że fani są zachwyceni i to z dobrego powodu. Podobno księżna Kate jest w ciąży z czwartym dzieckiem. Tak. Mówi się, że księżna Walii spodziewa się kolejnego dziecka, księcia Williama. A wiadomość rozprzestrzeniła się w mediach społecznościowych jak pożar. Wiele osób jest podekscytowanych, a wiele innych już zaczęło zgadywać płeć dziecka. Czy to może być chłopiec? Przyszły psotnik, który dołączy do księcia Jerzego i księcia Ludwika? A może to będzie dziewczynka? Słodka towarzyszka dla księżniczki Charlotte? Jak dotąd pałac Buckingham oraz król i królowa nie ujawnili płci dziecka. Ale ujawnili coś innego. Co więc ujawnili? Oglądaj dalej, aby się dowiedzieć. Pałac udostępnił wzruszającą aktualizację, która zabiera nas z powrotem do pierwszego dziecka Kate i Williama i tego, jak rozpoczęła się jej podróż do macierzyństwa. Para może spodziewać się kolejnego małego skarbu, ale to nie umniejsza faktu, że William zawsze był praktycznym i wspierającym ojcem. Jeśli chodzi o królewskie narodziny, od dawna otacza je pewna tajemnica. Przez dziesięciolecia królewskie kobiety były widywane z kwitnącymi brzuszkami, tylko po to, by zniknąć z oczu opinii publicznej. Wracając później ze szpitala, wyglądając nieskazitelnie, z dzieckiem na rękach, gotowe na kamery. Ale Kate zmieniła tę narrację. W dwa tysiące dwudziestym roku opowiedziała publicznie o swoim pierwszym doświadczeniu porodu. W odcinku Happy Mom, Happy Baby z Giovanną Fletcher opowiedziała o porodzie księcia Jerzego w dwa tysiące trzynastym roku i wszystkim, co się z tym wiązało, w tym o zmaganiach, z którymi musiała się zmierzyć za kulisami. Jedno z największych wyzwań? Jej silne poranne mdłości, znane również jako hyperemesis gravidarum.
Kate wyjaśniła, że to właśnie to doświadczenie skłoniło ją do zbadania, w jaki sposób umysł może pomóc kontrolować to, przez co przechodzi ciało. Wtedy odkryła hipnoporód. Podzieliła się tym, że była to rzecz, którą wybrała dla siebie, a nie coś, co polegało na tym, że książę William szeptał słodkie słówka podczas porodu. Nie chodziło o teatralność, chodziło o wewnętrzny spokój i kontrolę. Eksperci twierdzą, że hipnoporód może zmienić poród w o wiele bardziej inspirujące doświadczenie. Uczy kobiety, jak ich ciała są naturalnie zbudowane do rodzenia i pomaga przeprogramować umysł, aby działał zgodnie ze skurczami, a nie przeciwko nim. Według Naomi Wolfson, hipnoterapeutki D. Płodności i ciąży, hipnoporód zmniejsza potrzebę interwencji, takich jak indukcja porodu lub znieczulenie zewnątrzoponowe, poprawiając równowagę hormonalną i czyniąc poród bardziej wydajnym. Kobiety mają również tendencję do odczuwania większej kontroli, większego połączenia ze swoimi partnerami i są mniej narażone na depresję poporodową. Mimo to, mimo całego przygotowania psychicznego, Kate przyznała, że poranne mdłości sprawiają, że ciąża jest walką. Opisała siebie jako osobę nie najszczęśliwszą z ciężarnych, dodając, że podczas gdy inni mogli mieć gorzej, to zdecydowanie było wyzwanie, nie tylko dla niej, ale dla wszystkich wokół niej. Ciąża, jak wyjaśniła, wpływa na całą rodzinę. Szczególnie William odczuł jego ciężar. Przypomniała sobie, jak trudno było mu patrzeć, jak cierpi, wiedząc, że nie mógł zrobić wiele, aby złagodzić jej ból. Jednak mimo wszystko jej ciało nadal wspierało rozwój zdrowego dziecka. Uważała za fascynujące, że nawet gdy ledwo mogła jeść, jej ciało nadal pobierało składniki odżywcze, których potrzebowało, aby sprowadzić na świat nowe życie, aby poradzić sobie z nudnościami. Kate sięgnęła po kilka niezwykłych zachcianek. Jedna z jej ulubionych? Cienko pokrojone ogórki na brązowym toście. Lubiła też jeść awokado, które stało się regularnym elementem jej diety w czasie ciąży. Ale prawdopodobnie najbardziej ukochaną rzeczą na jej talerzu było curry. Będąc w ciąży z księciem Jerzym, często rozkoszowała się domowym curry warzywnym przygotowywanym przez Chan i Hash Shingedia, właścicieli sklepu spa w jej rodzinnym mieście Upper Bucklebury w Berkshire. Para podzieliła się tym, że Kate lubiła dania, które przygotowywali dla jej matki i reszty rodziny. Stało się to czymś w rodzaju rytuału ciążowego, pocieszającym, pełnym smaku smakołykiem, który pomagał jej przetrwać trudne dni. Przez lata fani pokochali takie drobne szczegóły. W rzeczywistości Kate była kiedyś nawet wyśmiewana za niezwykły zwyczaj po ślubie z księciem Williamem. Dowód, że nawet jako członkini rodziny królewskiej pozostaje przyziemna i wiarygodna. Teraz, gdy wiadomości o czwartym dziecku trafiają na pierwsze strony gazet, wielu zastanawia się, jak potoczy się ta ciąża.
Czy wróci do hipnoporodu? Czy jej poranne mdłości będą równie dotkliwe? I czy podzieli się większą ilością szczegółów ze swojej podróży, jak to robiła wcześniej? Jasne jest, że Kate zawsze stawiała czoła ciąży z siłą, uczciwością i wdziękiem. Nawet po tym, jak zaledwie rok temu zdiagnozowano u niej raka, ponownie wkracza w macierzyństwo z cichą odpornością. I właśnie dlatego tak wiele osób ją podziwia. Ale Kate nie jest jedyną osobą, która zyskuje podziw. Podczas gdy wykazała się siłą w obliczu trudności, książę William po cichu był jej kotwicą, wspierając ją przez to wszystko, jednocześnie obejmując swoją najważniejszą rolę – bycie ojcem, wielkim ojcem. Książę William może dźwigać ciężką odpowiedzialność bycia przyszłym królem Anglii. Książę William może dźwigać ciężką odpowiedzialność bycia przyszłym królem Anglii. Ale dla niego ojcostwo jest równie ważne. Pomimo królewskich obowiązków, jego miłość i poświęcenie dla dzieci pozostają w sercu wszystkiego, co robi. Oprócz księżniczki Catherine, William ma troje dzieci, księcia Jerzego, księżniczkę Charlotte i księcia Louisa. George, pierworodny syn pary i obecnie drugi w kolejce do tronu. Urodził się dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Charlotte przyszła na świat drugiego maja dwa tysiące piętnastego roku, a najmłodszy, Louis, przyszedł na świat dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Od tego czasu świat obserwował, jak dorastają, śmieją się i rozświetlają każde królewskie wystąpienie swoimi żywymi i bardzo kontrastowymi osobowościami. Podczas gdy William zwykle zachowuje formalność podczas publicznych wydarzeń, przez lata pozwalał na małe przebłyski swojego i Catherine życia w domu. A w miarę jak dzieci dorastają, zaczynają dołączać do rodziców podczas większej liczby publicznych wyjść, dając wszystkim rzadki wgląd w ciepłą, czasami zabawową dynamikę rodziny. Jedna rzecz stała się bardzo jasna. William jest dumnym ojcem, który stawia swoje dzieci na szczycie swoich priorytetów. W dwa tysiące szesnastym roku wyjaśnił, że traktuje zarówno swoje królewskie obowiązki, jak i rolę ojca bardzo poważnie, dodając, że jego największą nadzieją jest wychowanie swoich dzieci na dobrych ludzi. Mówił również o tym, jak ważne jest, by być emocjonalnie obecnym dla nich i jak głęboko myśli o świecie, który odziedziczą. Chociaż świat postrzega go jako przyszłego króla, w głębi duszy jest po prostu ojcem, który robi, co może. Weźmy na przykład wzruszające zdjęcie rodzinne opublikowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z okazji jego urodzin. Zdjęcie zrobione przez Kate przedstawiało Williama i dzieci skaczących radośnie na plaży, trzymając się za ręce, uśmiechniętych i pełnych beztroskiej energii. Było zabawne, pełne życia i niesamowicie mówiące o tym, jak zrelaksowana i bliska jest ich więź. Wiele osób nazwało je najlepszym zdjęciem rodziny królewskiej, jakie kiedykolwiek widzieli, dowodem na to, że czasami najmocniejsze obrazy są najprostsze.
Obowiązki ojca Williama nie kończą się jednak na dzieciach. Podczas wizyty w Woodgate Valley Urban Farm ujawnił, że dzieci mają w domu świnki morskie i zgadnijcie, kto się nimi zajął. Według Willema większość czasu spędza na sprzątaniu ich klatki, ponieważ, jak wiele dzieci, jego trójka ma tendencję do zapominania. Najwyraźniej świnki morskie są tak wymagające, że ciągle potrzebują głaskania i uwagi. To jest energia wielkiego taty od przyszłego króla. I to nie wszystko. Kiedy nie jest zajęty opieką nad zwierzętami lub obowiązkami służbowymi, William znajduje czas na chwilę sam na sam ze swoimi dziećmi. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku on i książę Jerzy wybrali się razem na mecz krykieta, swobodnie jedząc pizzę w swoich lożach. Jak każdy normalny ojciec i syn cieszący się dniem poza domem, to w tych zrelaksowanych, bliskich chwilach publiczność może zobaczyć, jak bardzo zależy mu na tym, aby dać swoim dzieciom poczucie normalności, nawet jeśli ich życie jest dalekie od normalnego. Duża część stylu rodzicielskiego Williama wydaje się być inspirowana jego zmarłą matką, księżną Dianą, która była znana ze swojej współczującej pracy i praktycznego podejścia do własnych dzieci. Ten wpływ przebija się podczas wydarzeń takich jak Wielki Help Out, część uroczystości koronacyjnych króla Karola trzeciego. Tam William i mały Louis zostali zauważeni podczas korzystania z koparki podczas dnia wolontariatu. Był to zabawny, ale znaczący sposób, aby nauczyć swoje dzieci o służbie, życzliwości i pomaganiu innym, wartościach, które Diana miała blisko. W domu William również ma swoje rytuały przed snem. Kiedyś powiedział, że czyta księciu Louisowi Homewards, historię o chłopcu pomagającym bezdomnej kobiecie. Wieczorem. To mały, ale wzruszający sposób na wczesne wprowadzenie idei empatii i świadomości, z czego jego matka bez wątpienia byłaby dumna. W wywiadzie dla brytyjskiego G Q z dwa tysiące siedemnastego roku William podkreślił, jak ważne jest dla niego i Kate stworzenie szczęśliwego i bezpiecznego domu dla ich dzieci. Opisał, jak bardzo chciałby, aby George dorastał w prawdziwym, przyziemnym otoczeniu, a nie zamknięty za murami pałacu. Pomimo wyzwań, jakie stawiają media, jasno dał do zrozumienia, że jest gotów walczyć o ich prawo do normalnego życia. A William nie tylko mówi, ale i robi. Kiedy Kate była w ciąży z Louisem i była zbyt chora, by zabrać George'a na jego pierwszy dzień w szkole, William bez wahania wkroczył do akcji. Mocno trzymając George'a za rękę, oprowadził go po szkolnym przystanku w Thomas Battersea. George wyglądał na nieco niepewnego, ale oboje dali radę, a William później podzielił się informacją, że inny rodzic przechodził jeszcze trudniejszy okres, co dało mu trochę ulgi. On i Kate wierzą również w rozpoczynanie szczerych rozmów na wczesnym etapie, zwłaszcza na temat zdrowia psychicznego. Podczas wywiadu dla Calm Zine z księciem Harrym, William podzielił się, jak ważne jest dla nich, aby George i Charlotte dorastali, czując się swobodnie rozmawiając o swoich uczuciach.
Po odwiedzeniu kilku szkół byli zdumieni, widząc, jak jasno i pewnie niektóre dzieci potrafią mówić o trudnych tematach, z którymi zmaga się wielu dorosłych. Powiedział, że widząc to, daje mu nadzieję. Nowe pokolenie wydaje się dorastać bez strachu przed wyrażaniem siebie. Wierzy, że inteligencja emocjonalna pomoże im lepiej radzić sobie z wzlotami i upadkami w życiu i budować silniejsze relacje po drodze. Jeśli chodzi o bycie ojcem dziewczynki, William promienieje dumą. Na wydarzeniu Stowarzyszenia Piłkarskiego w dwa tysiące szesnastym roku ujawnił, że Charlotte już wykazywała oznaki bycia naturalną piłkarką. Podzielił się tym, jak słodko było, gdy kopała piłkę, trzymając kogoś za rękę, co już udowodniło, że ma umiejętności. A jeśli chodzi o wspieranie swoich dzieci emocjonalnie, William jest niesamowicie celowy. Podczas wydarzenia z okazji Dnia Ojca z Heads Together zastanawiał się, jak ważne jest dbanie nie tylko o ich fizyczne samopoczucie, ale także o ich zdrowie psychiczne i emocjonalne. Mówił o tym, jak ważne jest dla synów i córek, aby czuli, że ich ojciec jest stabilną, wspierającą postacią w ich życiu. W wywiadzie dla wietnamskiej telewizji w dwa tysiące szesnastym roku William rozpływał się nad tym, jak bycie rodzicem go zmieniło. Powiedział, że uwielbia swoje dzieci i że nauczył się tak wiele o sobie i życiu rodzinnym, odkąd został ojcem. Opisał George'a jako bezczelnego małego łobuza, który zawsze trzyma go w napięciu, ale nazwał go bardzo słodkim chłopcem. Wspomniał również, że posiadanie córki było dla niego nowym doświadczeniem, ponieważ nie dorastał z siostrami. Dowiedzenie się, jak to jest wychowywać dziewczynkę, powiedział, było dla niego otwierające oczy. Oczywiście, przystosowanie się do ojcostwa nie obyło się bez wyzwań. Opisał przejście z bycia niezależnym mężczyzną do bycia mężem i ojcem jako zmieniające życie. Podczas gdy chwalił Kate jako niesamowitą matkę i żonę, przyznał, że były chwile, kiedy on sam miał trudności. Rodzicielstwo, jak powiedział, niesie ze sobą piękne wzloty, ale także trudne upadki. Mimo to te małe, znaczące chwile z dziećmi nauczyły go tak wiele. Podczas innego wywiadu dla B B C William podzielił się bardzo bliskim zmartwieniem. Martwi się o przyszłość, w której będą dorastać jego dzieci. Jak każdy rodzic, powiedział, posiadanie dzieci sprawia, że głębiej zastanawiasz się nad tym, jaki świat zostawiasz za sobą. Wyostrza to twoją koncentrację i sprawia, że zastanawiasz się, czy robisz wystarczająco dużo, aby przygotować następne pokolenie. Poruszył również kwestię presji współczesnego życia. William wyjaśnił, że ma nadzieję, że jego dzieci dorastają z prostszymi celami, nie goniąc za rzeczami materialnymi lub nierealnymi marzeniami, ale ucząc się doceniać to, co naprawdę się liczy. Zastanawiał się, jak bardzo świat ceni rzeczy, których ludzie tak naprawdę nie potrzebują. I powiedział, że czasami trudno mu zrozumieć poziom materializmu, Dla księcia Williama cel jest jasny – wychować życzliwe, zrównoważone, inteligentne emocjonalnie dzieci, które pewnego dnia będą przewodzić z współczuciem. Czy to pomagając w odwożeniu dzieci do szkoły, sprzątając po świnkach morskich, czytając bajki na dobranoc, czy oglądając piłkę nożną z Charlotte. Nie tylko przygotowuje się do zostania królem, spełnia jedną z najważniejszych ról ze wszystkich, będąc ojcem. A jednak nawet najbardziej oddani ojcowie są wystawiani na próbę, gdy życie przybiera nieoczekiwany obrót, najlepszy partner. dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku książę William i Kate Middleton stanęli przy ołtarzu i przyrzekli sobie, że będą stać przy sobie na dobre i na złe, w chorobie i zdrowiu. Trzynaście lat później przysięgi te nabrały głębszego znaczenia, niż którekolwiek z nich mogło sobie wyobrazić. W marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po miesiącach krążących plotek i publicznego zaniepokojenia, księżna Walii w końcu ujawniła prawdę. Zdiagnozowano u niej raka i przechodziła chemioterapię profilaktyczną. Ogłoszenie było szokiem, ale dało też światu rzadki wgląd w siłę Kate i ciche, niezachwiane wsparcie jej męża. Ciężar emocjonalny został dodatkowo spotęgowany przez fakt, że król Karol trzeci zmagał się z rakiem mniej więcej w tym samym czasie, choć typ nie został ujawniony. Wiadomość ta postawiła Williama w rzadkiej i trudnej sytuacji, gdy zarówno jego ojciec, jak i żona wracali do zdrowia. Stał się najbardziej widocznym starszym członkiem rodziny królewskiej przez pewien czas, wykonując publiczne obowiązki monarchii, jednocześnie utrzymując swoją rodzinę na ziemi za zamkniętymi drzwiami. Królewska korespondentka Sharon Carpenter opisała to jako trudny czas dla Williama. Między powrotem do zdrowia Kate, wychowywaniem trójki dzieci i zajmowaniem się obowiązkami królewskimi. Presja była ogromna. Mimo to, wskazała, jak rodzina królewska opanowała sztukę zachowania spokoju, nawet w prywatnych burzach. I zgodnie z oczekiwaniami, William pozostał spokojny i głęboko oddany. Robił przerwy w obowiązkach służbowych, gdy było to konieczne, decydując się na bycie w domu z Kate i ich dziećmi. Książę Jerzy, jedenaście lat. Księżniczka Charlotte, dziewięć lat. I książę Louis, siedem lat. Podczas wizyty w południowej Afryce w listopadzie w ramach Earthshot Prize, William przyznał, jak przytłaczające to wszystko było. Powiedział, że sytuacja była naprawdę trudna i chociaż był dumny ze swojego ojca i żony za to, jak sobie ze wszystkim radzili, to doświadczenie było brutalne dla rodziny. Przez wiele miesięcy Kate nie była widziana publicznie. Od Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy rodzina królewska odbyła tradycyjny spacer do kościoła. Więc kiedy pojawiła się ponownie, piętnastego czerwca na Trooping the Colour, oficjalnym święcie urodzin króla, naród był przeszczęśliwy. Było to jej pierwsze publiczne wyjście od pół roku, a jej obecność wysłała silny i emocjonalny przekaz jedności i odporności. Katie Nicholl, królewska korespondentka N B C News, nazwała to cudowną niespodzianką. Wyjaśniła, że podczas ich wspólnej podróży przez raka zarówno król, jak i Kate wspierali się nawzajem za kulisami. Obecność Kate była więc jak ostateczny pokaz solidarności. Nie tylko z Karolem, ale z całym krajem. Później tego samego dnia rodzina królewska stanęła razem na balkonie Pałacu Buckingham. Po raz pierwszy od Trooping the Colour w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Kate, William i ich trójka dzieci dołączyli do króla i królowej w tak publicznym miejscu. Ekspert od mowy ciała Nur Hibbert zauważył wymowny moment między Williamem a Kate podczas występu na balkonie. Zwróciła uwagę na to, jak uśmiech Kate poszerzył się, gdy William spojrzał jej w oczy, okazując szczerą troskę i uczucie. Słodka wymiana zdań pokazała więź, która pozostała silna i romantyczna, nawet w obliczu trudności. Królewski fotograf James Watling, który uchwycił ten moment, podzielał to uczucie. Opisał, jak zmiana w wyrazie twarzy Kate, od prostego spojrzenia do promiennego uśmiechu, ujawniła ciepło i więź między nimi. Dla niego było to jak moment powitania, który pokazał, jak bliscy i zjednoczeni pozostali. Niedługo potem nadszedł Dzień Ojca, a Kate opublikowała wzruszające zdjęcie Williama z dziećmi, dodając odręcznie napisaną notatkę od dzieci. Kochamy cię. Papa. Szczęśliwego Dnia Ojca. G C I L. To było proste, ale mocne przypomnienie, jak miłość utrzymywała ich rodzinę zakotwiczoną przez cały ten czas. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kiedy Kate publicznie podzieliła się swoją diagnozą, jasno dała do zrozumienia, jak wiele znaczyło dla niej wsparcie Williama. W głęboko osobistym filmie nakręconym na terenie zamku w Windsorze wyraziła, że jego obecność u jej boku przynosiła jej pocieszenie i pewność siebie w tym, co było bardzo trudnym czasem dla ich rodziny. czternastego czerwca Kate przedstawiła bardziej optymistyczną aktualizację. Podzieliła się informacją, że robi dobre postępy, chociaż nadal zdarzają się dobre i złe dni. Jej leczenie trwało i potrwa jeszcze kilka miesięcy. W dni, kiedy czuła się wystarczająco dobrze, znajdowała radość w uczestnictwie w życiu szkolnym, wykonując czynności, które ją pobudzały i powoli wracając do lekkiej pracy w domu. W tym czasie William nadal po cichu reprezentował rodzinę publicznie, przyjmując kartki i kwiaty dla Kate. Nigdy nie wdawał się w szczegóły, decydując się zamiast tego na spokojne i spójne odpowiedzi.
Kiedykolwiek pytano, odpowiadał po prostu, że wszyscy mamy się dobrze. Kate wspomniała w swojej aktualizacji, że była przytłoczona ogromem życzliwości i wsparcia, jakie otrzymali. Zauważyła, jak bardzo pomogło to zarówno jej, jak i Williamowi przetrwać trudniejsze dni. I choć William rzadko okazuje emocje publicznie, te gesty wsparcia ze strony opinii publicznej wyraźnie wiele dla niego znaczyły. Królewski biograf i historyk koronny Robert Lacey zastanawiał się, jak wiele ten podwójny kryzys zdrowotny wymagał od Williama. Presja, jaka na niego ciążyła, zarówno jako rodzica, jak i przyszłej głowy monarchii, była ogromna. Ale poradził sobie z tym z cichą siłą, bez dramatów i z tym samym spokojem, który od dawna definiuje jego charakter. Lacey dodała, że pomimo wyzwań, ulubioną rzeczą Williama i Kate pozostaje spędzanie czasu z dziećmi. To właśnie przynosi im prawdziwą radość, nawet w najciemniejszych momentach. Przez cały ten trudny rozdział rodzice Kate, Carol i Michael Middleton, również byli częścią wewnętrznego kręgu wsparcia pary. dziewiętnastego czerwca William dołączył do nich w Royal Ascot. Zawsze utrzymywał bliskie relacje ze swoimi teściami, sięgające czasów studiów, kiedy on i Kate byli tylko studentami w Saint Andrews. Jedna słodka chwila w Ascot pokazała Williama biorącego Carol za rękę, aby jej pomóc, gdy jej but utknął w trawie. Mały, ale przemyślany gest, który ujawnił ich bliskość. Gdy William i Kate obchodzili trzynaście rocznicę ślubu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, było jasne, jak daleko zaszli od czasu swojego romansu na studiach. Królewski biograf Robert Jobson nazwał ten kamień milowy świadectwem nie tylko ich miłości, ale także ich jedności. Powiedział, że ich wspólne doświadczenia, wzloty i upadki, tylko wzmocniły ich więź i uczyniły ją niezachwianą. I powoli, w miarę jak wracały jej siły, Kate zaczęła wracać do życia publicznego. Choć jej harmonogram został ograniczony, jej występy miały wielkie znaczenie. W lipcu zabrała księżniczkę Charlotte na Wimbledon. W listopadzie uczestniczyła w Festiwalu Pamięci, a w grudniu zorganizowała doroczne nabożeństwo kolędowe w Opactwie Westminsterskim. Każda chwila była symbolem odporności i przesłaniem dla świata, że odnajduje swój rytm. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego Kate podzieliła się kolejną wiadomością, tym razem ogłaszając, że ukończyła chemioterapię. Za wszystkie wspaniałe wiadomości wsparcia i za zrozumienie, gdy dochodziłam do siebie po operacji. To były niesamowicie trudne dwa miesiące dla całej naszej rodziny. W emocjonalnym filmie, który zawierał wzruszające momenty z Williamem, George'em, Charlotte i Louise, opowiedziała o podróży, którą wspólnie przebyli. Rozważała, jak życie może zmienić się w jednej chwili i jak żeglowanie po tych nieznanych wodach przyniosło nową perspektywę. Opisała podróż przez raka jako złożoną, przerażającą i nieprzewidywalną, nie tylko dla osoby zdiagnozowanej, ale dla wszystkich bliskich.
Ale przez to wszystko, powiedziała, że nauczyło ją to również pokory. Otworzyło jej oczy na wrażliwość i pomogło jej spojrzeć na życie w zupełnie nowy sposób. W chorobie i zdrowiu, w złamanym sercu i uzdrowieniu. William i Kate stali ramię w ramię, tak jak obiecali wiele lat temu. Czy uważasz, że książę William jest wspaniałym partnerem i ojcem? Podziel się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Pamiętaj, aby polubić, udostępnić i zasubskrybować. Kliknij także następny film wyświetlany na ekranie. Spodoba Ci się.